Siema ludzie, <clears throat> właśnie wylazłem z kąpieli. Musiałem się iść wykąpać. W życiu nic nie musimy, ale... Miałem taki sen, tak straszny sen, że musiałem iść się oblać wodą. Słuchajcie, śniło mi się, że walczyłem na gali MMA z naćpanym gościem. Był taki, wiecie, biegał taki naćpany. I że mu skręciłem kark, a on uciekł z klatki w ogóle i pobiegł. Mówię, ja pierdolę, co tu się odpierdala, mówię. I w pewnym momencie dzwonię do swojej mamy i mówię: mama, gościowi skręciłem kark, on uciekł w ogóle z klatki. A moja mama mówi, ja pana nie znam. I się rozłączyła. Dzwonię drugi raz, ona nie odbiera. Ja mówię, kurwa. Mówię, nierealny sen. Wychodzę na miasto, patrzę, wszyscy w maseczkach jak lekarze. Każdy od siebie w odstępach jakiś. Podchodzę do gościa, mówię, dzień dobry, wystawiam ręką. Proszę odejść, zaraza. Mówię, jaka kurwa zaraza? Mówię, co tu się stało? Patrzę, policja jedzie i mówi, zaraza objęła cały świat, zostań w domu, getto domowe. Od 23 stan wojenny, nie wolno wychodzić. Ja mówię, kurwa mać. Wchodzę do bankomatu, chcę wypłacić pieniądze, patrzę, tam nie ma pieniędzy. Zero na koncie. Zero. I na koniec tak idę, odwracam się. Patrzę, a moja dziewczyna idzie z innym gościem. Słuchajcie, tak mnie zakuło serce, klękam na ziemię. Mówię, dlaczego? A ona wyciąga taki pistolet, przystawia mi do głowy, bo mówi, bo masz kurwo depresję. I strzeliła mi w głowę. Straszny sen, co? Uff. Nie życzę wam takiego życia. Bo to jest chore, kurwa. Ale dobrze, że to był tylko sen.